Jasnowidz Jackowski wygadał się, te pięć państw będzie bronić Europy. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Bufor do obrony tutaj Europy przed Rosją, ten bufor będzie tworzyło pięć państw. Jakie to są państwa? Czy wśród tych państw jest Polska? Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej tego, że pięć państw będzie bronić Europy, będzie walczyć tutaj z Rosją, będzie to swego rodzaju właśnie taki bufor bezpieczeństwa. No, można powiedzieć, że ta wizja przepowiednia jest przerażająca, bo dlaczego te pięć państw ma być wytypowanych, a co z resztą państw? Dlaczego inne państwa nie będą brać udziału w tej obronie Europy, tak? To znaczy, że co inne państwa mają przelewać krew, wysyłać swoich żołnierzy, a w innych państwach będą sobie po prostu obywatele leżeli na leżakach, opalali się, fajna, super pogoda i tak dalej, w ogóle nie będą czuć na swoich plecach wojny. No właśnie. I tutaj Jasnowidz Jackowski nawet powiedział tak, że powstanie taki bufor, tak, Europy, bufor, można powiedzieć, swego rodzaju NATO, gdyby doszło do wybuchu wojny z Rosją i będzie on składał się z pięciu państw. To będą państwa takie jak Litwa, Łotwa, Polska, Estonia, Czechy. A więc wśród tych pięciu państw jest także Polska. Litwa, Łotwa, Polska, Estonia, Czechy. No widzimy, że tutaj mamy po prostu te kraje nadbałtyckie, tak, które też graniczą z Rosją, no oprócz tutaj Czech, tak. Natomiast no Czesi też mogą tworzyć taki bufor bezpieczeństwa, tak, być zaangażowanym, żeby po prostu nie doszło do dalszego konfliktu, tak, żeby na przykład Rosja nie poszła dalej, jeśli chodzi o Europę, dalej na zachód, tak. No i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi ciekawą rzecz, no bo to jest te 5-6 państw wytypowanych w ramach NATO, które ma bronić praktycznie tutaj Europy. Natomiast nie będzie to powiedziane, że to są państwa NATO, że te państwa po prostu podpisały umowę dwustronną z Ukrainą, tak, i że one zobowiązują się tutaj do obrony Ukrainy, do wysłania swoich wojsk, jeśli chodzi o Ukrainę, na podstawie właśnie umowy dwustronnej. Czyli jedna sprawa to jest NATO, tak, że te państwa są w NATO, druga sprawa to chęć i niesienia pomocy Ukrainie na podstawie umowy dwustronnej, tak, czyli jakby dwie odmienne sprawy, czyli po prostu dwie odmienne sprawy. No dosyć ciekawa tak naprawdę sprawa i też bardzo niebezpieczna tutaj dla nas w Polsce. Tak. Zresztą tutaj Jasnowidz Jackowski odwołał się do wypowiedzi Fico, a więc Fico, premier Słowacji, na którego był dokonany zamach, no na szczęście nieudany, znaczy w ogóle po prostu przerażający, nigdy nie powinny mieć miejsca zamachy, ale dobrze, że przeżył ten zamach. Fico, on mówił swego czasu właśnie publicznie, że wiele państw w Europie podpisało umowy dwustronne z Ukrainą, tak?
Że po prostu tutaj tak, że wiele państw podpisało takie umowę, no bo Ukraina nie jest w NATO, więc dlaczego tamte państwa miałyby po prostu przyjść z pomocą, na przykład wysłać swoich żołnierzy, wojska swoje po prostu na teren Ukrainy? No ale będzie powiedziane, że taka umowa dwustronna została już podpisana, no i teraz trzeba się wywiązać z tej umowy dwustronnej. Według Jasnowidza Jackowskiego ta umowa dwustronna została podpisana pomiędzy Ukrainą a tymi państwami już zdecydowanie wcześniej, na początku wojny Rosja kontra Ukrainy, czyli w 2022 roku, kiedy było duże zaangażowanie państw europejskich w pomoc Ukrainie, bo wtedy się wszyscy po prostu tego obawiali, dalej się obawiają, jak to dalej będzie, jak ta dalej sytuacja będzie wyglądała, przebiegała. I wtedy taka umowa dwustronna została podpisana. I wtedy taka właśnie umowa dwustronna została podpisana. Tak to definiuje tutaj Jasnowidz Jackowski, tak? Natomiast my o tym mamy nie wiedzieć, tak? Tylko po prostu jest to tajna umowa, którą podpisali politycy. Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia. My nie wiemy, czy tak rzeczywiście jest. Natomiast tak tutaj mówi po prostu Jasnowidz Jackowski, że po prostu on tak to widzi w tej wizji przepowiedni, tak? Natomiast my nie wiemy, czy tak rzeczywiście jest. A więc 5 państw, Litwa, Łotwa, Polska, Estonia, Czechy, miały podpisać umowę dwustronną z Ukrainą, tak, i te państwa mają stanowić bufor bezpieczeństwa dla reszty Europy. Czy jakby te państwa miałyby przyjąć po prostu tak potencjalny atak Rosji, tak, czyli no, tak powiedziałem, no inne państwa, tak na przykład, nie wiem, tutaj Włosi, Francuzi byliby po prostu potencjalnie bezpieczni, tak, no bo teoretycznie ten bufor miałby zatrzymać po prostu tutaj Rosję. Oczywiście dzisiaj w kontekście jakby użycia broni atomowej to żaden bufor nie stanowi zagrożenia, znaczy żaden bufor nie stanowi zapory, tak, no bo Rosja mogłaby wystrzelić rakiety z głowicą nuklearną, które mogły po prostu dosięgnąć zarówno Włochy, Francję, Portugalię, Hiszpanię czy Stany Zjednoczone, tak? Natomiast tutaj, no tak miała to by wyglądać sytuacja. Tak miałaby po prostu wyglądać sytuacja. Mi się wydaje, że tak. To mówi Jasnowidz Jackowski, ale wydaje mi się, że to może wyglądać też w ten sposób, że na przykład te państwa podpisały taką umowę dwustronną z Ukrainą i potem jakby będzie takie tłumaczenie na przykład polityków, którzy wyślą wojska z tych państw, jeśli chodzi na teren Ukrainy, żeby pomóc Ukrainie, że będzie powiedziane, no tak, ale jeżeli by Ukraina padła, to potem bardzo szybko po prostu Polska zostałaby podbita, więc my musimy zrobić wszystko, żeby po prostu Ukraina nie została podbita, a brakuje to na przykład tam czynnika ludzkiego, a więc żołnierzy, więc polska strona wysyła żołnierzy, tak, na teren Ukrainy w obronie, tak, i politycy nas będą tak straszyć z jednej strony, z drugiej strony będą nas szantażować, a co chcecie? Chcecie mieć wojnę w Polsce, czy wolicie po prostu wysłać żołnierzy na teren Ukrainy, czy chcecie mieć po prostu wojnę pod nosem, tak? No to wiecie, to jest taki wybór po prostu, tak, no, między młotem a kowadłem tak naprawdę, a nie chcemy takiej sytuacji ani takiej, tak? Natomiast tutaj według jasnowidza Jackowskiego bufor dla reszty Europy te 5 państw miałby stworzyć. Tylko tak, no to też jest nieuczciwe i niesprawiedliwe. Poza tym to po prostu powoduje, że Polska miałaby praktycznie tak przyjąć ciosy, gdyby na przykład doszło do wybuchu wojny. Na przykład Rosja mogłaby atakować tutaj rakietowo, rakietami na przykład cele znajdujące się na terenie Polski, tak, a inne państwa byłyby względnie bezpieczne, tak. Także no to też jest po prostu dla nas tutaj niekorzystna sytuacja, dlaczego inne państwa nie będą się o to angażować. Tak, tylko to, ja pamiętam po prostu też była taka przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że to ma być taki chytry plan ze strony właśnie NATO, że NATO nie chce się angażować jako całe, po prostu walczyć z Rosją, tylko wytypować te 5 państw, to jest oczywiście w porozumieniu i za tak naprawdę namową na to, że NATO wytypuje te państwa, a te państwa mają po prostu walczyć jakby z Rosją, tak, że to one podjęły samodzielnie taką decyzję. Z kolei te państwa mają gwarancję, mają mieć taką cichą gwarancję, że gdyby zostały były mocno podbite, tak, czy by Rosja mocno atakowała, to wtedy cały sojusz przyjdzie z odsieczą, z pomocą. Tylko to są tylko gwarancje pewnie takie teoretyczne, tak mi się wydaje, no bo też te 5 państw od razu by się pewnie zbuntowało na samym początku, tak? No ale to tak jest właśnie, jeśli chodzi o sojusze, później trzeba po prostu realizować, tak? Czyli poświęcenie mniejszych państw teoretycznie kosztem tego, że przetrwa reszta Europy, tylko dlaczego kosztem nas, tak? Na przykład tej Polski. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.